W poprzednim odcinku informowaliśmy o doniesieniach Federacji Fame, która poinformowała w swoim poście na mediach społecznościowych, że podczas najbliższej planowanej na luty gali numer dwadzieścia cztery widzowie będą mieli znaczący wpływ na kształt karty walk. Dzień później, czyli w środę, federacja zgodnie ze swoimi obietnicami przedstawiła szczegóły swojego pomysłu, informując, że podczas piątkowego programu o nazwie Eliminator widzowie drogą głosowania wybiorą spośród dziesięciu kandydatów ośmiu zawodników, którzy zostaną rozstawieni w ćwierćfinałowych pojedynkach kolejnego już w historii federacji turnieju o nazwie Underground Championship. Na grafice zapowiadającej program zobaczyliśmy Taziego, Denisa Załęckiego, Pawła Tyburskiego, Marcina Wrzoska, Alana Kwiecińskiego, Arka Tańcule i Gracjana Szadzińskiego, do których w czwartkowy wieczór dołączyć mieli kolejni trzej debiutujący zawodnicy. Ponadto dowiedzieliśmy się, że turniej będzie toczyć się na zasadach M M A ze skróconym parterem. Trzeba zaznaczyć, że pomysł Federacji Fame spotkał się z w miarę pozytywnym odbiorem widzów, jednak część z nich krytycznie wypowiedziała się o gronie kandydatów, dostrzegając znaczną różnicę masy ciała między chociażby Denisem a innymi zawodnikami, czy negując obecność na liście frików, którzy zdają się odstawać od reszty umiejętnościami, wskazując chociażby na Alanika i Aroja. Odnotowany został również brak Denisa Labrygi, który ma przecież od lat niewyjaśniony konflikt z Załęckim. Dość szybko po ogłoszeniu Fejmu Głogowianin postanowił zresztą zabrać głos w tej sprawie i skomentować fakt, że brakuje go na liście kandydatów do turnieju. Labryga podkreślił, że gdy inni zawodnicy dowiedzieli się, że jest on planowany do wzięcia udziału w zmaganiach, to zaczęli się wycofywać. Ponadto nie omieszkał wbić osobnej szpilki Denisowi Załęckiemu, który mimo płomiennych deklaracji ze swoich wywiadów, że jest gotowy do walki z Labrygą czy rewanżu z Omielańczukiem, również miał zgodnie z pozostałymi zawodnikami poinformować, że nie chce walczyć z byłym zawodnikiem Wotore. Jednocześnie Denis zgłosił swoją gotowość do walki z Michałem Pasternakiem i jak się okazało, nie były to jedynie mrzonki, jako że dzień później, jeszcze przed transmisją wspomnianego programu, Federacja Fame oficjalnie ogłosiła, że na najbliższej gali dojdzie właśnie do takiego pojedynku. Co więcej, panowie zmierzą się w preferowanej przez siebie formule M M A w kategorii Open bez limitu wagowego. Starcie zostało zakontraktowane na trzy rundy po pięć minut. Trzeba przyznać, że jest to bardzo mocne i ciekawie zapowiadające się zestawienie. Jeszcze tego samego dnia dość ciekawa informacja pojawiła się na portalu M M A kropka P L. Z informacji, do których dotarli jego dziennikarze, do udziału w turnieju przewidywany miał być również Jacek Murański, jednak włodarze Federacji Fame zdecydowali się zrezygnować z tego pomysłu i odsunąć Jacka od turnieju z uwagi na jego zachowanie za kulisami gali Prime jedenaście podczas szeroko omawianej już przez nas na kanale awantury Murańskiego i jego małżonki z Arturem Gwoździem i innymi osobami z frikowego środowiska. Należy podkreślić, że nie ma póki co żadnych dowodów na to, iż udział Murana w turnieju był faktycznie planowany, a dziennikarze M M A kropka P L powołują się na swoje ustalenia, dlatego warto podchodzić do tych doniesień z pewną rezerwą. Zgodnie z zapowiedziami w czwartkowy wieczór odbyła się transmisja programu o nazwie Eliminator i szybko poznaliśmy pozostałych trzech kandydatów do turnieju, dla których udział w najbliższej gali byłby przy okazji okazją do frikowego debiutu. Okazali się nimi kojarzony z aferą na jednej z konferencji przed galą Clout i ofensywnie Wówczas wobec Denisa Załęckiego i Szachty raper Melicha, były zawodnik między innymi U F C i emerytowany policjant, który pojawił się już na wydarzeniach organizowanych przez Federację Prime Piotr Hallmann oraz specjalizujący się w boksie i niepokonany na zawodowych ringach oraz mocno skonfliktowany od dłuższego czasu z Adrianem Polakiem Oskar Wierzejski. Już na początku programu wystartowało głosowanie, przy pomocy którego widzowie poprzez stronę Fame mogą wytypować ośmiu zawodników, którzy ostatecznie znajdą się w turnieju. Dwójka odrzuconych freakfighterów, która zgarnie najmniej głosów, nie zostanie jednak z niczym, jako że zmierzą się na gali w dodatkowym, bezpośrednim starciu. Głosowanie dobiegło końca dziś o siedemnastej, a więc już po zredagowaniu tego odcinka, a jego wyniki widzicie teraz na ekranie. Program w zdecydowanej większości przebiegał pod znakiem intensywnych dyskusji na temat swoich umiejętności, szans w turnieju i wyników ewentualnych pojedynków. Mimo tego, jak na frikowe standardy, nawet te dość mocno złagodzone ostatnimi czasy w Fejmie, w studiu panował spokój i obyło się bez większych dymów. Chyba jedynym zawodnikiem, który zapewnił tego wieczoru na antenie nieco więcej emocji, był Denis Załęcki, który kilkukrotnie wdał się w ostrzejsze wymiany zdań z poszczególnymi zawodnikami. Już na samym początku transmisji Tazi zasugerował bowiem, że z racji na swoją zdecydowanie większą od rywali masę ciała Bad Boy nie powinien brać udziału w turnieju, na co torunianin zareagował bardzo impulsywnie, kilka razy zachęcając Mataczyńskiego do tego, by zgodził się stoczyć z nim pierwszy turniejowy pojedynek bez losowania.
Kto waszym zdaniem nie pasuje do tego grona?
Bad Boy Denis nie powinien.
A dlaczego?
Bo jest grubasem.
Ale widziałeś kiedyś jego...
To, to, zró to zróbmy pierwszą walkę.
Widziałeś...
Zróbmy pierwszą walkę razem.
Gdzie ty?
Chcesz?
Co?
Walczymy jako pierwszy?
Tazi z jednej strony podkreślał, że nie miałby problemu z tym, żeby z nim wyjść, z drugiej jednak uznał, że woli poczekać właśnie na losowanie, zamiast układać drabinkę. Następnie dodał, że może zawalczyć z Denisem w normalnym starciu na kolejnej gali. Chwilę później Załęcki dyskutował już z występującym na programie wyjątkowo w roli współprowadzącego Michałem Pasternakiem. Wampir wymienił bowiem frikowe rezultaty Denisa, które delikatnie rzecz ujmując nie powalają na kolana, co nie spodobało się Bad Boyowi, który ocenił, że w ich bezpośrednim pojedynku zakończonym ostatecznie remisem to on był lepszy, jednak został oszukany przez sędziów.
Denis, przegrywałeś z Kubiszynem, ze Szpilką, z Tyburskim, Omielańczukiem, z Wielkim W i niby zremisowałeś z Pasternakiem.
Ale co ty twierdzisz, że przegrywałem, zremisowałem z nim. Ja liczę. Ale z tobą wygrałem. Ale z tobą nie z niby, tylko wygrałem.
Tak jest tutaj napisane.
Wygrałem, a mnie oszukali.
Jak wygrałeś, jak zremisowałeś.
Bo li... nie, sfaulowałeś mnie czy nie?
Dobra, Denis, ja tu prowadzę.
Ale sfaulowałeś mnie czy nie?
Nie pamiętam.
No to kurwa se przypomnij, to mnie albo mnie jaraj, kurwa.
Ja nie, Denis.
W dalszej części programu ponownie podgryzać Załęckiego próbował Tazi, który w ostrych słowach ocenił jego ostatnie internetowe poczynania. W odpowiedzi na to Denis wrócił pamięcią do tematu ich niezrealizowanej ostatecznie solówki po jednym z cage'y, oceniając, że do niej nie doszło z powodu tchórzostwa streamera.
Nie no, stary, skurwiłeś się ogólnie, nie?
W ogóle zerkałeś na to tak...
Jako osoba, nie?
Jeszcze raz. Skurwiłeś to się ty, kurwa, całe życie.
No właśnie skurwiłeś się, nie?
A czemu się obsrałeś solówki na, na, na zewnątrz?
Nie obsrałem się solówki tobą.
Czemu naskarżyłeś, czemu
Chyba ja powiedziałem, że mogę iść,
Ja tak nie mówię.
naskarżyłeś szefowi, że, że ten...
a Rafał powiedział, że mnie szedł Nie naskarżyłem się.
A czemu w ogóle naskarżyłeś szefowi? To skąd wiedział, że mieliśmy na solówkę wyjść?
No bo stałem, stał koło mnie i gadałem z królikiem, moim menedżerem.
A.
Podczas transmisji Denis jeszcze kilkukrotnie zaczepiał Taziego, negując jego wolę walki i zapraszając do stoczenia premierowego pojedynku na turnieju. Mataczyński konsekwentnie nie zgadzał się na tę propozycję, podkreślając, że woli poczekać na losowanie, a z Załęckim zawalczyć poza turniejem w formacie trzyrundowym. Ciekawiej zrobiło się również przy okazji telefonu do Denisa Labrygi, który zgodnie ze swoimi instagramowymi storkami deklarował, że jego przeciwnicy nie chcieli brać udziału w turnieju w przypadku jego udziału. Wśród wymienionych w tym gronie zawodników był również Załęcki, który nie zgadzał się z taką narracją i podkreślał, że był gotów stoczyć z Labrygą nawet walkę w ramach main eventu ostatniej, niezorganizowanej ostatecznie gali Clout. Obaj panowie nie doszli ze sobą rzecz jasna do porozumienia w tym zakresie, a wymiana zdań po chwili ewoluowała do wymiany obelg.
Więc czemu k***a pali, że się nie chciałem z tobą bić, skoro ja pierwszy wyszedłem z inicjatywą?
I tyle.
I ja mam informację taką, ja mam informację taką, że
No ale wiedziałeś, że Clout podupadnie, kurwa.
Dobra, siedź tam w farmazonie.
Denis chciał się bić z Labrygą i był gotowy na walkę.
Ja jestem za...
Zamknij mordę, kurwa, leszczu barowy.
Zamknij k***a, leszczu p***ny.
Rozpalam cię w płaszczyźnie, kurwa.
Zamknij mordę, leszczu.
Kiedy cię rozpalam, wyłazi zaraz po pasie, kurwa.
W późniejszym czasie również inni zawodnicy zaprzeczyli doniesieniom Labrygi, jakoby bali się walczyć w turnieju z jego udziałem, a do tego informacje ze słuchawki prosto do włodarzy Fejmu, również burzącą narrację głogowianina, przekazał Maciej Turski.
Podobno mam informację od organizacji, że generalnie e,
A przydałby się, bo no,
Podejrzewam, że tak, kurwa.
to jest gdzieś e, fantazja Denisa Labrygi, że kto, którykolwiek z zawodników chciał się wycofać po otrzymaniu informacji, że w turnieju ma się bić Denis Labryga.
Dokładnie.
Labryga z kolei informował, że informacje o strachu zawodników otrzymywał od, cytując ich wychowawców, którzy dzwonili do niego z informacjami w tym temacie. Na sam koniec programu byliśmy świadkami memicznego face-to-face'a Denisa z byłym policjantem Piotrem Halmanem, a za kulisami wydarzenia doszło do spełnienia marzeń wielu internautów i odtworzenia legendarnego już mema, jako że Denis Labryga dogadał się z Halmanem i tym samym zatańczył z policjantem na TikToku. Warto odnotować też dwa wątki poruszone przez Denisa Załęckiego podczas wywiadów po programie. Przy okazji rozmowy z Mateuszem Kaniowskim Bad Boy zapowiedział, że za około trzy tygodnie opublikuje on film, w którym wyjaśnia ze swojej perspektywy aferę z ex-Boxdela Magdą. Dodał on, że w materiale poruszona zostanie kwestia działalności Loskot oraz mężczyzny, który miał nią w tym przypadku sterować po to, by skompromitować Załęckiego.
Przysięgam, że ten film rozpierdoli polski internet.
Ale o czym dokładnie? Bo moi widzowie przecież nie wiedzą.
Między innymi o y, działalności Magdy, byłej Boxdela. Jej kompana, który ją podkręcał do tego.
Internet.
A nie powiem wam kto. Zobaczcie na filmie. Ja się, ja się zawiodłem.
To ciekawe.
Po chwili w odpowiedzi na pytania Kana wprost ocenił, że cała afera została wykreowana po to, by w niego uderzyć. W dalszym ciągu tego wywiadu Załęcki zasugerował również, że nie będzie brał udziału w ewentualnym powrocie bandy, ale dodał, że nie z powodu decyzji Boxdela, a swojej własnej inicjatywy.
Jak już nie mam być w bandzie, to ja nie chcę być w bandzie, a nie, że ktoś mi będzie mówił, że daj spokój.
A chcesz?
Nie, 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 ja już tam nie będę. Raczej. Zawiodłem się na paru osobach, a ja wytłumaczę, ja, ja tam wytłumaczę Boxdelowi, o co, znaczy on wie dobrze, o co chodziło, ale no nieważne zresztą, nie chce mi się tu Na filmie wszystko powiem.
W czwartek odbyła się konferencja przed sobotnią galą Misfits and Dozen X Series dwadzieścia, na której w roli reprezentantów naszego kraju zjawili się mający już za sobą udział w jednym wydarzeniu tej organizacji Amadeusz Ferrari oraz Natan Marcoń. Ferrari wielokrotnie podkreślał zresztą, że jego celem jest międzynarodowa kariera i stoczenie walki z jednym z włodarzy federacji i przy okazji jednym z najpopularniejszych twórców na całym świecie K S I-em. Jak się okazało, tego wieczoru postanowił ponownie pokazać się szerszej publice i w jakiś sposób przybliżyć się do tego starcia, jako że panowie przygotowali na konfę krótki performance. W pewnej chwili wparowali na scenę, a Amadeusz zarzucił youtuberowi, że ten wraz z innymi twórcami brał udział w owianych złą sławą imprezach P. Diddy'ego. Marcoń z kolei zadeklarował do mikrofonu, że tak właśnie było, jako że również był obecny na eventach i to mając zaledwie dwanaście lat.
That's the truth that you, Logan and Nina partying with Diddy?
No.
Huh? I know it's true.
It is not true.
You partying in on Diddy parties with Logan and Nina.
Remember you. I was be on the party. I fucking remember you.
Why you were there?
I was twelve.
You were
I was fucking twelve.
Co ciekawe, K S I podłapał konspekt na naszych rodaków i wszedł z nimi w dyskusję, zaprzeczając ich doniesieniom, a następnie zgodnie z ich żądaniem przysiągł na swoje wielkie czoło, że nie ma nic na sumieniu.
If you're not partying, promise on your forehead.
I, <laughs> I promise.
Promise on your forehead.
I promise on my big ass forehead, man. <laughs>
Na sam koniec performance'u Natan uścisnął raperowi dłoń i w swoim stylu pocałował go w głowę. Pod sam koniec Ferrari pozdrowił do mikrofonu Boxdela oraz Wardęgę.
Pozdrawiam Buxtona, pozdrawiam Wardęgę. Trzymajcie się.
Dość szybko okazało się, że panowie w ten sposób dopięli swego, jako że cała akcja odbiła się szerokim echem w sieci. W komentarzach pod zapisem transmisji dominują komentarze podkreślające, że duet Ferrari-Kraken zrobił na konfie prawdziwe show i muszą być oni obecni na kolejnej gali. Rzecz jasna są to komentarze pisane przez polskich użytkowników, ale federacja z pewnością dostrzeże poruszenie i wielkość community zebranego wokół Amadeusza i Natana. Wypowiedź Amadiego została ponadto udostępniona przez kilka twitterowych portali o mocnym międzynarodowym zasięgu. Mowa tu między innymi o Drama Alert, Happy Punch oraz K S I News, które dorzuciły do swoich publikacji dość poważnie brzmiące nagłówki, takie jak K S I naciskany w sprawie zarzutów wobec Didiego i na których filmiki zostały wyświetlone kolejno jeden i sześć dziesiątych miliona, ponad osiemset tysięcy i niespełna dwieście tysięcy razy. Ponadto zgarnęły tysiące polubień i setki komentarzy oraz dalszych udostępnień. Czas na pudelkowy segment naszych newsów, którego treść jest tym razem bardzo mocna. W środę wieczorem do freakfightowej części internetu wypłynęła szokująca wręcz informacja o niewierności małżeńskiej będącego menadżerem wielu zawodników i mającego za sobą nie tak dawno temu dobry pięściarski pojedynek z Marcinem Wrzoskiem Filipa Bątkowskiego. Co więcej, cegiełkę do tej niewierności dołożyła ex-Boxdela i jednocześnie zawodniczka z jego stajni Magda Loskot, ale po kolei.
Na instagramowym profilu Bątkowskiego pojawiły się dwie relacje ze zdjęciami, na których wspomniana para bez żadnej krępacji namiętnie całuje się w górskiej scenerii. Nie byłoby w tym nic zaskakującego, gdyby nie fakt, że Filip ma żonę i co więcej, to właśnie ona była odpowiedzialna za publikację tych zdjęć na jego profilu. Kobieta oznaczyła wspomnianą parę na storkach i napisała: po co przeżywać traumę sama, skoro mogę się z nią z wami podzielić? To mój mąż na w cudzysłowie wyjeździe sportowym. Magda i Gosia, dziękuję za sąsiedzkie herbatki, było milusio. To ostatnie zdanie może sugerować, że do zdrad mogło nie dochodzić tylko z Magdą, ale również nieznaną bliżej Gosią. Na kolejnej relacji żona Bątkowskiego zamieściła również wspólne zdjęcie z Filipem i ich dzieckiem. Fotografię podpisała słowami: a tu nasza piękna, kochająca się rodzinka niecały miesiąc temu. Doniesienia żony Filipa zaprezentowane w kompromitujący go sposób odbiły się olbrzymim echem w sieci i spotkały się z ostrą reakcją wielu osób z branży. Głos w sprawie zabrał między innymi były partner Magdy, czyli Boxdel, który napisał: chłop wyjechał do śmieci żonkę i dziecko zaje się z Magdą. Czy Natan Marcoń, który uderzył w urodę Magdy i zasugerował, że Bątkowski ma na swoim sumieniu więcej tego typu szemranych zachowań, publikując niekorzystne zdjęcia Loskot i wspólne rodzinne zdjęcie Filipa podpisane słowami: jak można zamienić dom na noc w trzygwiazdkowym hotelu, pomijając, że to nie jedna taka akcja. Następnie napisał: menadżer Alana Sequento Kaczora i jeszcze większych z***ów się z byłą Boxdela. Chłop z żoną i dzieckiem zdradza ją nałogowo, a żona GigaChat wrzuca to z jego profilu. Filip Bątkowski, a to dopiero początek. Swój komentarz na Twitterze zostawił również Don Kasjo, który niedawno informował o tym, że ma konflikt z Bątkowskim, pisząc: i ten śmieć się do mnie pultał, że mu ręki nie chce podać. Intuicja mnie rzadko zawodzi i wiedziałem, że to obrzydliwy, zakompleksiony frajer już kilka miesięcy temu. Kurdupel z małą fujarą, chłop ma żonę i dziecko? Należy odnotować w tej całej aferze jednak również udział Magdy, która z pewnością nie może być z siebie w tej sytuacji dumna, jako że wiedząc o tym, iż jej menadżer ma żonę i małe dziecko, zdecydowała się nawiązać z nim romans. A wy co sądzicie o tej sprawie? Czy maska ex-Boxdela, która jeszcze niedawno sama ogłaszała światu niemoralne zachowanie Denisa, właśnie opadła? A może waszym zdaniem ma prawo sypiać z kim chce i na pogardę w związku z wyciekiem zdjęć zasługuje jedynie niewierny małżonek? Dajcie znać, co sądzicie o tej aferze pod filmem. Jeszcze tego samego dnia wieczorem do całego zamieszania odniósł się na swoim Instagramie sam Bątkowski, który opublikował serię storek z komentarzem w tej sprawie. Menadżer wielu freakowych zawodników podkreślił, że to, co się stało dzień wcześniej, dotyczy wyłącznie jego oraz jego żony i dodał, iż uważa, że kobieta popełniła błąd, wyciągając ich prywatę na światło dzienne. Zaznaczył, że sprawę zamierza on wyjaśniać wyłącznie właśnie z żoną, prywatnie, a nie przy pomocy internetu oraz zaapelował do, cytując, ludzi rozsądnych o uszanowanie jego decyzji. Następnie przeszedł on do kontrataku w stronę osób, które zabierały głos w tym temacie, skupiając się głównie na Boxdelu, pisząc: życzliwi i k*** taki jak Boxdel niech zamkną się w domu i pomyślą nad swoim życiem, a nie moim. Jakbyś spasiony p- nie zdradzał wielokrotnie Madzi, to może i ja, i ty, i ona bylibyśmy dziś w innym miejscu. Jesteśmy gdzie jesteśmy, a ty próbujesz robić content na kobiecie, z którą byłeś osiem lat i na mojej rodzinie. Na koniec Bątkowski zasugerował, że w przyszłości pojawią się z jego strony bardziej szczegółowe wyjaśnienia tej sprawy i raz jeszcze zaapelował o niewieszanie psów na nim czy Magdzie. Cytowane i przytaczane przez nas relacje dość szybko zniknęły jednak z profilu Filipa, który zastąpił je później jedną krótką i rzeczową storką o treści: przepraszam, że moja rodzina musi przez to przechodzić, szczególnie w obecności mediów.
Stories Bątkowskiego zostały zrepostowane na twitterowym profilu Wenka i właśnie tam do jego słów odnieść postanowił się Boxdel, który nie ugryzł się w język, podpisując zdjęcie Filipa w wojskowym mundurze słowami: szeregowy Bątkowski pseudonim zdradził rodzinę, to i naród też zdradzi. Na afterach freakfightowych najbardziej na frajer, chłop, który zrobiłby loda za bonusik od federacji i dobre relacje z Pasternakiem. Sentino po raz pierwszy wypowiedział się na temat Grande Connection, T D został zdisowany na antenie telewizji, a Sarius i Reto zakopali wojenny topór. Jeżeli interesują Cię tego typu informacje, zapraszam na zaprzyjaźniony kanał RapTalk.